Cześć, witamy Cię w STreZ Telewizji. Słuchajcie, no lubimy pokazywać i przedstawiać ciekawych ludzi oraz ciekawe przestrzenie, miejsca treningowe. I takim właśnie miejscem jest Studio Filtry. Studio umieszczone w kamienicy, w piwnicy, dzielnica Ochota, bardzo blisko centrum. Na samym początku, słuchajcie, tu jesteśmy w piwnicy, więc są takie pokoje, które są bardzo inteligentnie zagospodarowane, zaprojektowane. Od samego początku, skoro mamy tu wejście, no to mamy miejsce, gdzie możemy po prostu zostawić sobie kurteczkę, usiąść, jeżeli mamy, jesteśmy, z reguły owcześniamy, prawda, jesteśmy przed treningiem i tu jest właśnie te miejsce, tam dalej będzie też kawka oraz toaleta. Ważna sprawa, żeby nawet jeżeli mamy nieduże miejsce, to żeby te wszystkie elementy związane właśnie z toaletą, z ciągiem komunikacyjnym, z miejscem, gdzie można po prostu sobie się rozpłaszczyć, odpocząć, żeby to było wszystko zrobione z głową i takie te miejsce jest. To jest o tyle ciekawa przestrzeń, że jest zagospodarowana w taki nowoczesny sposób, to teraz często jest spotykane, że mamy pokoje treningowe, które są podobnie wyposażone, ale dzięki temu właśnie Mateusz wraz ze swoim zespołem trenerskim i fizjoterapeutów może realizować swój zamysł treningowy. A zamysł treningowy jest bardzo ciekawy Mateusza, ponieważ ma bardzo ciekawe podejście. No, na jego profilu instagramowym wyczytacie inżynier ruchu i oddechu. Ruch, tak właśnie, po to mamy te pokoje. Oddech, no myślę, że cała umiejętność utraconej sztuki oddychania jest niesamowicie ważna. Tak samo jak nasz wysiłek fizyczny, tak nasza regeneracja, z czym się wiąże też dodatkowa strefa saun, jest równie ważna. Także jeżeli chcemy w sposób optymalny wykorzystywać, korzystać z naszego organizmu, ciała, jeżeli chcemy w sposób taki chyba najlepszy, czyli pierwotny, funkcjonować, czyli robić wysiłek, oddychać, regenerować się, to warto skorzystać właśnie z tego umiejętności oddychania, który właśnie Mateusz przekazuje na swoich zajęciach oraz warsztatach. Przejdźmy, zobaczmy. Kolory, ja tak to kojarzę, może się mylę, ale też tak jestem podobnie ubrany. Ten kolor, kolory, które tu są zaproponowane, to wszystko się z sobą łączy. Takie kolory ziemi, kolory naturalne. I właśnie chyba powrót treningu do tej natury to jest taki pierwszy sygnał, który ta strefa do mnie przemawia. Wykorzystanie, zaprojektowanie jest bardzo fajne, bo na bogato trochę można powiedzieć, no bo PT Rack to jest dosyć potężne urządzenie, na które mamy dwa wyciągi, mamy też obciążenia, miejsce do tkania hantli, ławka jedna, ławka druga, hantle, czyli zobaczcie, że tutaj mamy naprawdę bogate środki treningowe. I taki pewnie tutaj też jest trening. Jeżeli mamy posługiwać się naszym ciałem, no to chcemy mieć możliwość wykonywania różnych środków treningowych z różnymi trenażerami. Konsekwentnie przejdźmy sobie.
Mamy salę numer 2. Ona jest podpisana cardio, czyli tutaj mamy taką strefę, że oczywiście powtarza się to, co mówiłem wcześniej. Jest wyciąg, bardzo ciekawie zaprojektowany. Znowu ta ergonomia, znowu ta oszczędność pomieszczenia. Mamy wyciąg, mamy sztangę, to się często powtarza, ale mamy też baterię cardio. Mamy bieżnię naturalną, mamy bieżnię mechaniczną, mamy wiosło, mamy airbike'a. I teraz wykwalifikowany trener, fizjoterapeuta dokładnie wie po rozmowie z pacjentem, z zawodnikiem, z osobą, która chce uczestniczyć w tej kulturze fizycznej, jakie środki treningowe będą odpowiednie. I przejdźmy dalej. Wydawałoby się, że trudna przestrzeń, no ale to jest taka zabytkowa kamienica, to daje też swój dodatkowy klimat, to też jest bardzo ciekawe. Zagospodarowanie jest znowu, czyli mamy kolejną przestrzeń. Zobaczcie, że tutaj dużo miejsca nie mamy, ale znowu się powtarza. Wyciąg, mamy sztangę, czyli jest ta konsekwencja, czyli widać, że jest zamysł pracy nad ruchem, właśnie nad tym oddechem. Oprócz tego jest ta szachowanie lustrami, dzięki temu tutaj mamy akurat wąski ten pokój, ale mimo że jest wąski pokój, to nie czujemy się tu klaustrofobicznie, czujemy się tu bardzo fajnie, bardzo, bardzo dobrze. Mamy kolejne miejsce kompleksowo wyposażone, mimo niedużej kubatury. Dobra, i to, co mówiliśmy wcześniej, praca nad ruchem, praca nad oddechem. Zapomniana sztuka oddychania. No o tym jest tak cała książka też o generalnie Nestora. Dla mnie to ona osobiście bardzo zainteresowała. A propos właśnie oddechu, ale też z tym powiązane jest też właśnie zimno, to przeciw był śnieg, czyli morsowanie, ale oprócz sauny, jeżeli chodzi o detoksykację, jeżeli chodzi o relaks, no tutaj wiecie, że jest dużo opracowań związanych właśnie z saunowaniem czy z morsowaniem, to właśnie to podczas ruchu, z ruchem, z treningiem, z wysiłkiem fizycznym się bardzo łączy. Także brawo dla całego zespołu trenerskiego tu pracującego, brawo dla wszystkich podopiecznych, brawo dla wszystkich pacjentów, brawo dla trenerów, że w takie miejsce inteligentne, modne, nowoczesne, ale co mówić na początku, tak naprawdę pierwotne, no dzięki takim różnym zabiegom, możliwościom jesteśmy w stanie, myślę, że dosyć holistycznie oddziaływać na organizm i generować te właśnie, realizować te cele długoterminowe, o którym w fitnessie coraz więcej się mówi, coraz więcej się mówi w fitnessie o długowieczności, coraz więcej się mówi o odpoczynku, o relaksie, o tej sferze mentalnej, o naprawianiem się poprzez ruch i tak dalej. Więc słuchajcie, wszyscy serdecznie Was zapraszamy do kontaktu, żebyście polajkowali profil Mateusza. Pewnie tam są ciekawe treści dotyczące właśnie aparatu ruchu, pracy nad aparatem ruchu, warsztaty związane z oddychaniem. Sam dokładnie też te areę całościowej sprawności fizycznej, kultury fizycznej eksploruję i namawiam Was również, a jeżeli macie do zagospodarowania jakąś przestrzeń, to wszystko jedno, czy to będzie właśnie ciekawy historyczny budynek w piwnicy, czy to będą inne przestrzenie, Tak naprawdę jesteśmy do Waszej dyspozycji, z przyjemnością zaprojektujemy, wyposażymy i będziemy cieszyć się później wspólnymi treningami z Wami. STreZ Fitness Solutions, Mariusz i Wojtek, czekamy na Twój telefon, a jeżeli byśmy na tyle był miły i uprzejmy, byś podesłał to swoim znajomym, którzy też chcą zaprojektować, stworzyć swoje własne miejsce treningowe, no to dziękujemy za polecenie i fajnie, jak dasz subskrypcję. No my się trochę cieszymy, że w tej sieci coraz więcej nas jesteśmy widoczni, ale bez Waszej pomocy no to nie jesteśmy w stanie wykonać, zrobić odpowiednich zasięgów. Dlatego dziękuję Wam z góry za to, że polajkujecie nasz profil. Do zobaczenia na Twojej realizacji. Coś tak mi się wydaje, że widzimy się u Ciebie. Hej, na razie, cześć. <laughs>